Dzień dobry. Pierwsze dziewiętnaście moich książek to była przygoda i sensacja dla młodzieży. Tych nastolatków, którzy mają lat trzynaście, czternaście, ale także tych, którzy powoli wkraczają w dorosłość. Potem pojawiło się kilka książek dla dzieci. A dziś zapraszam do lektury dorosłych. W dodatku, umówmy się, wyłącznie dorosłych, bo książka, z którą odwiedzam Państwa tym razem, pisana była z myślą o czytelniku dojrzałym i takim, który ma już pewną ugruntowaną wrażliwość. Dlaczego? Bo w toku akcji przygodowo-sensacyjnej, kiedy mój bohater, prywatny detektyw, podejmuje poważne śledztwo i to w środowisku bardzo drażliwym, bo on jako ateista, antyklerykał, antyteista, cokolwiek to oznacza, ale o tym będziemy rozmawiać w samej książce, wchodzi w kręgi hierarchów kościelnych, żyjących w dobrobycie, opływających w luksusy zwierzchników polskiego kościoła katolickiego. Przy prostym zleceniu, jakie wydawałoby się początkowo, dochodzi z czasem do śledztwa w sprawie wielokrotnych, brutalnych morderstw. Ktoś z tego środowiska wie dużo, zbyt dużo, żeby to był przypadek. Mój bohater, bardzo inteligentny człowiek, a przy tym mistrz sztuk walki, rozpycha się niemal łokciami, żeby uratować życie kolejnych uprowadzonych ofiar. Nie jest łatwo pisać o pewnym konflikcie społecznym. Wszyscy zauważyliśmy, że od kilku lat w Polsce pojawił się niemal rów mariański konfliktu. Przebiega on dokładnie, dzieląc Polaków na osoby bardzo religijne, sprzyjające hierarchii kościelnej i pozostałych, czyli osoby religijne, które nie tak wyobrażają sobie funkcjonowanie instytucji Kościoła, oraz osoby innych religii, a także niewierzących i ateistów. Czym różni się niewierzący od ateisty? Mam swoją definicję, którą ukułem przed laty na potrzeby zwykłych, codziennych dyskusji i poznają Państwo tę definicję, jeśli będziemy na ten temat rozmawiać, dyskutować.
Jaki klimat unosi się nad tą książką? W jaki sposób pokazuje pewne sceny dla czytelnika dorosłego? W pewnym stopniu można dotknąć go, oglądając ten bardzo krótki, promujący książkę film. Wycinanka jest więc opowieścią dla czytelnika dorosłego. I ponieważ pojawiły się już pytania, jakie tematy tam podejmuje, czego łapie się pazurami mój bohater, prywatny detektyw, no to bardzo krótko powiem. Rozmowa, dyskusja, często ostra, w toku akcji przygodowo-sensacyjnej, bo tam cały czas się dzieje, dotyczy konfliktu społecznego, podziału, wizji tego, jak ma wyglądać Polska w najbliższym czasie. Kto tak naprawdę ma tutaj narzucać prawo i kto ma narzucać normy społeczne. Czy te stare normy zachowawcze są dobre, czy może pora iść w nową stronę? Przecież taka dyskusja trwa w naszym społeczeństwie. Rozmawiamy o fałszu, o obłudzie, o tym, jak zachowują się politycy, o lekceważeniu, o braku tolerancji, a z drugiej strony o nadmiernej tolerancji, czyli pobłażaniu dla pewnych zachowań niegodnych kulturalnego człowieka.
Rozmowa w tej książce dotyczy także ludzkich emocji, także erotyzmu, który pojawia się, no bo zakładam, że to opowieść dla dorosłych. Bohater poznaje piękną agentkę, no i kwestia taka, jak daleko posuną się w swoich kontaktach, czy pozostaną jedynie na poziomie zleceniodawca, zleceniobiorca, czy może pójdą dalej, jak daleko i jak daleko zażyczy sobie w ten mroczny las pójść pani agentka. Drodzy, opowiadam także o tym, jaką próbę może przejść przyjaźń i jak dużo człowiek może zaryzykować po to, żeby ratować czyjeś życie. Jak dużo może porzucić, żeby próbować ratować to, co najważniejsze i to niezależnie od poglądów społecznych, politycznych czy ideologicznych. O wszystkim tym możemy porozmawiać oczywiście podczas spotkania autorskiego. Jeśli tylko chcecie, przyjadę. Jeśli tylko biblioteka zechce mnie zaprosić, znajdziemy któregoś popołudnia czas, pokażę zdjęcia z mojego śledztwa, które prowadziłem, a stało się ono pierwowzorem idei, pomysłu tej właśnie książki. Porozmawiamy o tym wszystkim, o czym bardzo wielu albo milczy, albo wykrzykują to do siebie. A przecież tak naprawdę kultura łagodzi obyczaje. O najtrudniejszych sprawach można rozmawiać jak ludzie cywilizowani, nie jak troglodyci. Biblioteka pozwoli nam na dyskusję o sprawach ważnych. I możemy się różnić, a mimo to możemy się szanować. Możemy mieć inną wizję Polski, a mimo to, mimo sporu, możemy podać sobie rękę, jeśli tylko dane nam będzie znaleźć się w jednym pomieszczeniu i taką dyskusję poprowadzić. Drodzy Państwo, książka Wycinanka jest na rynku już od jakiegoś czasu. Nie zagwarantuję, że jest w księgarniach, ponieważ dystrybucja w Polsce jest gorsza niż autorzy. Natomiast tę książkę na pewno można kupić stale na Allegro, monitoruję to, a wydawnictwo pojawia się co chwilę, więc każdą książkę kupioną na Allegro od nas można otrzymać z dedykacją specjalną i autografem. Babcia mi wprawdzie mówiła, żebym nie pisał po książkach, ale ta specyficzna sytuacja raczej to usprawiedliwia. Oczywiście można czytać książkę także bez jej kupowania. Biblioteki są na etapie zamawiania tej książki. Jeśli zamówią ją u mnie, to otrzymują ją oczywiście z fakturą i także ze specjalną dedykacją. Można więc poczytać pożyczając książkę z biblioteki, a jeśli przyjdzie nam się spotkać, co byłoby bardzo miłe, no to będziemy mogli dyskutować przez godzinę, dwie albo nawet trzy na ważne tematy, bo to właśnie z dyskusji kulturalnej, mądrej, merytorycznej wykuwa się wizja takiej Polski, w której my będziemy mogli mieszkać i nasze dzieci, które teraz są w stanie absolutnego chaosu, będą mogły także podawać sobie rękę i nie uciekać z tego kraju. Wycinanka pokazuje poważny problem, a w trakcie śledztwa dyskusję o tym właśnie problemie, jednym, drugim, trzecim. Do zobaczenia w bibliotece.